Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. No, w dzisiejszym dniu planuję sobie właśnie odsadzić te króliki od matki. Tak, dobrze słyszycie? Króliki od matki, a nie matka od królików, ponieważ ta klatka jest za mała na 9 sztuk. A planuję sobie właśnie odsadzić te właśnie małe 9 sztuk królików do tej klatki większej. Do tej. Ta jest chyba po 20 cm z każdej strony większa. Tak, nawet tam będzie chyba o 30-40 cm. Jakoś tak. Tylko muszę sobie tą całą słomę i siano przynieść do tej tutaj klatki. Tu były przedtem te kurki, to wszystko sobie zdezynfekowałem. Więc także to sobie przeniesiemy tutaj. Tu jeszcze mam jakieś karmidła, muszę jeszcze wszystko tam pochować. O, tam. W ogóle przeleciało jakieś, o, kał chyba z góry. Nie wiem jak, ale przeleciało jakoś. Dziwne. Tam nic nie ma przecież. Aha, takie dziurki są może tamtędy, ale wątpię w to bardzo. Dobra. Jeszcze wracając do poprzedniego odcinka. W sprawie tutaj tych młodych Belgów. Belgi się mają bardzo dobrze, bardzo fajnie pochłaniają pokarm, piją wszystko. Więc są jeszcze, wiadomo, kręgosłup jeszcze czuć, są jeszcze chude, ale są już żwawsze nie były, jak możecie zauważyć. Kubki też ładne robią. No. No, fajne są, zobaczcie, już takie nie są takie osowiałe, już są takie o. No, fajne, fajne są. I jeszcze sobie puścimy dzisiaj te króliki na wypas. Ale to na samym końcu. Chciałem was też bardzo zaprosić do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i jak możecie zawsze filmik udostępnić, to możecie go udostępnić. Zrobi mi się z tego powodu bardzo miło. A tu jeszcze zobaczymy sobie tutaj tą samiczkę, jak tutaj sobie, o, tam coś jakiś robi rewolucję. Już, no bo na kiedy masz termin? Na 1 września, nie? Chyba. Ja dobrze pamiętam. Trochę agresywna jest, ale zobaczcie jaka duża. Już ma takie statki, tylko trochę brzuszka. No i taki. Coś tam widać, wam powiem. Jedzonko jeszcze ma. Też chciałem wam powiedzieć, że będę starał się teraz przykład Te króliki, na przykład te mniejsze, te i tamte, może nie jeszcze teraz, ale tak w późniejszym etapie rozwoju, karmić samym zbożem, bez żadnych dodatków, granulatów, nic w tym stylu. Żeby to było bardziej ekologiczne, bo to będzie już szło na mięso do mnie, nie? Więc chcę mieć bardziej ekologiczne. No, takie jak te króliki, te, to będą wszystkie jeszcze jechane na granulacie, tak samo jak te, bo wiadomo, te są takie jakby do użytku dalszego, to są tylko na mięso, więc tak to wygląda. Tu jeszcze mam taki multiwitaminer, możecie to sobie zauważyć właśnie. To sobie daję później każdemu królikowi, to sobie dam poza filmem. Jakby kogoś interesowało, no to daję tego 2,5 ml na 5 do 5 ml na 10 litrów wody. Tu jest nawet napisane. Też nie wiem, czy będzie widać. No. Na tonę karmy, więc trzeba było sobie wszystko podejmować. Matematyka się kłania, podejmować zera i wyjdzie nam tyle, ile powinniśmy dawać tego. Dobra, to sobie to położymy. Jeszcze chciałem wam powiedzieć, że ten koguś zielonóżki wczoraj był tam za płotem u sąsiada, bo wleciał tu na klatkę i tam sobie przeskoczył. I już mu obciąłem porządnie lotki. Trochę się jeszcze boję o tą araukanę. No ale mi się właśnie kurki podobają bardzo, jak mają lotki, jakie te lotki fajnie widać. Są o wiele ładniejsze. Ale nie wiem, zobaczymy, może, bo jak wiem, araukany słyną z tego, że lubią latać. No ale zobaczymy, może będziemy to obcinali, może nie. Też się właśnie pojawiło pytanko jedno pod odcinkiem skór. Kiedy się te kurki zaczną nieść? No wiecie co? Powinny się nieść we wrześniu jakoś i tak myślę, że tak będzie najlepiej. Bo już też kurki ładnie wyglądają. Ta na przykład tam ta rosa ładnie do góry poszła. No więc także na wrzesień. Może nie, że początek, ale tak w środku, środek września. Wtedy skończą 20 tygodni chyba we wrześniu jakoś. No. Ale to się zobaczy, jak będzie pierwsze jajko, to już będziemy wiedzieli, że to już jest właśnie od tych naszych kurek, nie? Dobra. Ja teraz robię pauzę, przenoszę całe to wszystko, te pierdoły z tej klatki do tej klatki i Widzimy się, jak będę sobie przekładał już te króliczki do tej klateczki. Widzimy się za... Dla was będzie chwilkę, dla mnie kilka minut. Dobra, już sobie tutaj klatkę opróżniłem, wyścieliłem. Tylko niestety właśnie nie mogę zamontować dzisiaj paśników i karmideł, tylko zamontowałem ciepłoidełko. Więc dzisiaj dostałem tylko w jednym kafelku jedzenie. Się jakoś muszę pogodzić, ale jutro już zamontujemy im normalnie paśnik i karmidło. Bo wszystko mam, tylko nie mam sprzętu do tego. I te króliczki dzisiaj tam lądują. Tu sobie właśnie przełożyłem jeszcze słomę i siano. No więc tak to wygląda. I co? I bierzemy się do odsadzania króliczków. No i już mamy króliki całe wszystkie przeniesione, więc nie tyle tutaj się rządzą. Bardzo fajnie wygląda. Dobra, idziemy teraz tutaj po kafelek. Weźmiemy ten kafelek z tym jedzeniem. Trochę potochu im przyniesiemy. Proszę bardzo. Trochę tu słomy jest, a to później pościelą. O. A mnie ma w ogóle prawie. To sobie pościelą wszystko. Teraz będę jeszcze musiał posprzątać tej samicy tutaj mieszańca, bo trochę tu bałaganu ma.
Albo je tylko dzisiaj wyścielę słomą. Zobaczymy, jak to będzie. No, teraz będzie mamuśka odpoczywała przez kilka miesięcy. Może nie kilka miesięcy, zobaczymy, jak nam się sprzedają te króliki tam. Jak nam się sprzedają ładnie, no to dopuścimy sobie tutaj tą termonską, tego Belga i tego mieszańca. No. Chodzi mi to tą termonską, nie? Tą nową termonską. Tamtej starej nie. Przechodząc właśnie też do jeszcze odsadzenia młodych tutaj tych termonskich, no to one będą też odsadzane w najbliższych dniach. Do tygodnia postaram się je odsadzić, one właśnie mają już skończone. Właśnie skończyły dzisiaj 2 tygodnie, nie 2 tygodnie, 2 miesiące. Jeszcze mi królik palucha przyciął. Więc także jeszcze mogą być z tydzień. One są trochę mniejsze niektóre. Tylko wiecie, no nie mam na razie nigdzie w klatce miejsca, no bo wszystko jest zajęte. Cyk, cyk, cyk. Wszystko jest zajęte. Właśnie teraz będę w najbliższych też dniach robić kurnik. Jak wy ten filmik widzicie, no to już zacząłem coś działać. Więc już nam się tak ta komora zwolni. Więc tak do tygodnia chcę ten kurnik tutaj skończyć. Żebym to mógł wszystko już tutaj ładnie rozplanować. I wtedy sobie weźmiemy na przykład te dwa może belgi tu wsadzimy. A tą samiczkę termoską tu wsadzimy. Zobaczymy, jak to będzie. Ale jakoś to sobie fajnie rozplanujemy. No. Tu są mokre od tego kafla, co tam był. Tu od tego kafla są mokre. Bo to na przykład jak... Albo tu od tego jak piją też. To właśnie piją i to kapie i na przykład który się położą, tylko to się tak później brudzicie, nie? No. Króliki nasze. Króliki to fajne zwierzątko, mądre jest. Królik nie jest głupi, wam powiem. Dobra, sorki za pauzę, ale musiałem chwilkę przerwać. No, więc tak jak mówiłem, teraz... Tak jak mówiłem na początku filmu, teraz te króliki idą na wypas. Czyli na wybieg, jest fajnie chłodno, bo już jest godzina chyba 18. I już się tak w miarę się ochłodziło troszeczkę. I trochę trawki jeszcze im nie zaszkodzi. Nie? Fajne, fajne są.
Pusta. Dzisiaj są już wszystkie zwierzęta prawie na wypasie, wam powiem, bo zobaczcie, nawet kurki są dzisiaj na wypasie. O, zobaczcie. Chodzą sobie wszystkie prawie. 4 kurki i 3. Tutaj są te 3 mniejsze. To sobie przejdziemy tutaj jeszcze teraz do... Zamkniemy sobie. O, zobaczcie, jak to jest przemyślane fajnie. A tu są jeszcze nasze termoskie na wypasie, zobaczcie. O kurde. Tu na skrzynkę usiądę. O, żyć nie umierać, zobaczcie. Trzeba otworzyć, żebyście tak nie widzieli jak za kratami. O. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda, takie króliki na wypasie. Może wam zrobię takie coś trochę lepiej. O, ty kurde. Jak? Się podoba? Nie jestem pewien, czy króliki mogą to właśnie jeść. A to chyba nic się im tego nie stanie i to właśnie rwę zawsze. Mamuśka też zadowolona, nie? Tu macie na pewno chłodniej niż w klatce. W klatce macie taką duchotę. A tu macie chociaż trochę przewiewu. I tak to pewnie większość ubiją i zjedzą, ale to dzisiaj sobie chwilkę te pobiegają. Później sobie puszczę może jakiegoś królika większego. Może tą mamuśkę tych mieszańcy. No. Tam wam jeszcze pokażę dalej. Nie wiem, czy ja mówiłem kiedyś, ale mi te króliki, nie te, ale chyba tylko ten, taka jedna najmniejsza sztuka z tych mi uciekła. I to była chyba ta sztuka najmniejsza. Uciekała prosto pręciki. Ale już teraz się nie przyciśnie za dużo. No. Jeszcze tu może jakieś fajne zdjęcia na miniatureczki się syknie. Co by to fajnego zrobić?
A i biegają sobie. Też właśnie taki wybieg jest dla królika zdrowotny bardzo, bo królik na takim wybiegu też trochę też jakby tak się wyrusza. Wiecie, o co chodzi, nie? Ale dobra. To właśnie ogólnie jest ta trawa taka tutaj jest właśnie najdłuższa, bo jak kosiłem trawę, to sobie właśnie zostawiłem taki trójkącik i położyłem w to wybieg, a to sobie króliki zawsze skubną. Pewno by sobie takie coś wyskubią lepiej niż takie coś, nie? No. Za rok to jeszcze będą fajne plany właśnie. Też właśnie gdzieś coś się będzie tutaj taki też powiększony wybieg. Też tutaj tego, tutaj nie będzie tego ogródka. Będzie, ale będzie w takim innym położeniu, gdzieś takim inaczej. A ty gdzie? Dobra, zamykamy je. Niech sobie biegają fajnie. To sobie zamkniemy. Cyk. I cyk, dobra. Mówię, gdzie jest matka, nie? A matka tutaj łazi. O. Patrzę, szukam, gdzie jest matka. Tu matka tutaj jest. Jeszcze tylko sobie przełożę to tą płachtę w tym miejscu, bo słońce jest w tamtym miejscu właśnie i chcę, żeby właśnie miał tego cienia więcej. I tak to właśnie sobie zrobimy. Dobra, jeszcze idę wam pokażę kulki, jak zachodzą. No, wielki będzie widać? Nic na razie nie widać. O, nawet wyszła jedna tutaj nasza młodsza kurka, ale już się schowała. Cyk. Co wyjdziemy. To sobie zamkniemy. Mają na wybieg. Teraz się tu rządzą, kurki rządzą.
Tak to właśnie u mnie wygląda. Taka jest prawie u mnie codzienność, że tak króliki i kury tak puszczą na wybieg. No więc jeszcze zobaczymy sobie te króliczki. No, leżą sobie, odpoczywają fajnie bardzo. Tu wam za chwilkę jeszcze nałożę trochę paszy świeżej. Żebyście tu głodne nie chodziły, bo u mnie nie może być nic głodne, nie, nie. Te są bardzo fajne, budowy te białe. Takie są widać, takie zmasowane, bo tam wam tego jednego wam to pokażę, o. Takie są fajne, zmasowane, takie jak ten samiec termoncki. Szczerze mówiąc, nawet bym go za Termonda uważał bardziej. Ma więcej genów Termonda niż mieszańca, bo jest bardziej zbudowany, czuję. Od tamtych, na przykład tamtych czarnych, tamtego żelazistego. No. Taki samczyk. Kolejny fajny reproduktor. Byłby, może by się komuś przydał. Więc zapraszam do kontaktu. Link macie w opisie. Dobra, to chyba tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i trzymajcie się do następnego. Siemka.